Po wielu dyskusjach i rozmowach, w których udział wzięli radni Rady Miasta, przedstawiciele urzędu oraz organizator, został wypracowany tryb postępowania w sprawie Sunrise Festival.
Wydało się, że wybrzmiało z każdej strony, czego radni oczekują i czego oczekuje potencjalny dzierżawca. Sądzimy, że przedłożony nie jako załącznik, ale jako obietnica pani prezydent projekt uchwały, projekt umowy, którą ewentualnie prezydent, być może czasami jeszcze z drobnymi jakimiś tam poprawkami chciałaby podpisać z panem z MDT Production, jest wypracowanym konsensusem.
Co do organizacji samego Sunrise Festival, radni są przekonani o tym, że domem festiwalu powinien być Kołobrzeg. Prowadzone dyskusje dotyczyły planów organizacji innych wydarzeń na terenie Podczela.
Mamy sytuację budżetową, jaką mamy i liczymy na to, że te dodatkowe imprezy, które może mógłby przedsiębiorca organizować, pozwolą nam na udział w tej akcji promocyjnej, czyli pozwoli jakby wypromować nasze miasto, sądząc, że to mają być chociażby po to, że mają to być imprezy masowe. I takie też zapisy zawarliśmy w umowie. Jednocześnie chcielibyśmy, aby organizator na swoich biletach, materiałach promocyjnych, w social media promował również miasto Kołobrzeg przez używanie naszego oficjalnego logo.
Poza festiwalem Sunrise umowa zakłada możliwość organizacji nie więcej niż 4 dodatkowych imprez masowych. Miasto nie wskazuje jednak dokładnego okresu, w jakim miałyby się one odbywać.
Różne były głosy, że jedna w maju, czerwcu, lipcu, sierpniu i wrześniu, ale wiecie Państwo, że to też rynek decyduje o tym, kiedy imprezy mogą się odbywać, tak? Nie możemy też się skumulować w jednym czasie, żeby to też nie było uciążliwe dla mieszkańców Podczela, bo to też trzeba mieć pod uwagę, że to jest przepiękne, spokojne osiedle i też chcielibyśmy to wszystko pewną równowagę zachować.
Miasto planuje także opracować kompleksowy plan zagospodarowania terenów Podczelu.
Nawet zaproponowane działania w tym kierunku, a to są działania, które w czasie będą jednak rozłożone i potrzeba kilku lat chociażby na jakiś konkurs architektoniczny, czy opracowanie kompleksowego planu zagospodarowania przestrzennego dla tego obszaru, jakby zidentyfikowanie potrzeb dla tego obszaru. Tu pewnie dyskusja będzie ogromna. Myślę, proszę Państwa, że te 9 lat to będzie właśnie czas, żeby przygotować się do tego, co z tym Podczelem i jak ono miałoby w przyszłości wyglądać.
Projekt uchwały dotyczący organizacji festiwalu Sunrise przez 9 kolejnych lat oraz dzierżawy terenu znajdującego się na osiedlu Podczele będzie dyskutowany podczas sesji Rady Miasta 24 lutego.